Siema, tutaj GoldGamer9. Dzisiaj, jak widzicie, jest pierwszy odcinek Minecrafta. Stworzyłem nowy świat, włączyłem bonus chesta, tutaj mamy. O, jest bardzo dobry, bo są drzewa akacjowe, jest dużo zwykłego drewna, są sadzonki, są marchewki, są ziemniaczki. Ogólnie jeszcze jest siekiera, jest bardzo dobrze. No, to dobrze, po prostu. Tutaj zbierzemy sobie jeszcze skrzynkę, pochodnie i zbudujemy sobie jakiś dom. Albo nie, dom to w następnym odcinku. Teraz znajdziemy jakieś miejsce na dom, zbierzemy sobie potrzebne surowce na dom i... Czemu się odrodziłem na końcu świata? Dobra, nie wiem. Okej. Bierzemy sobie dużo drewna. I jeszcze jedno. Jak będzie 15 łapek pod filmem z Minecrafta, to nowa seria powstanie z Creeperem 1606 i bardzo was proszę, żebyście też do niego weszli na kanał i dali mu pozytywną ocenę. I u niego też musi być 15 łapek i powstanie nowa seria. Będziemy sobie grać, jeszcze jakąś wymyślimy z nim. Ale no i to się da załatwić. To tylko od was zależy, czy chcecie, wbijajcie łapki i będzie nowa seria. I teraz ścinamy sobie cały czas to drewno i tam widziałem owcę, którą już idę zabić. W ogóle doszła aktualizacja do Minecrafta, że z owiec wypada mięso. I wełna, i mięso, i to jest fajne. I powstały też nowe bloki różne. Jakaś świątynia podwodna, ktoś mi powiedział. O, tutaj jest świnia i kurczaki. Okej, dużo nam dała mięsa, bo 3, no wiedziałem, że tak dużo. I tutaj są jeszcze sobie kurczaka. Okej, też nam dał 2 pióra i kurczaka. No i widzicie, tu są już 3 owieczki. O, i tutaj jeszcze jedna i mamy już na łóżko, widzicie. Okej, to ja sobie jeszcze pozbieram tego drewna trochę. Myślę, że gdzieś w lesie sobie domek zbudujemy. Ja ogólnie lubię domki w lasach.
Okej. Nie wiem, jest teraz będzie zaraz 50. Myślę, że tak do półtora staka. Nie wiem, może stak, może dwa. Zobaczymy. Tutaj są te ładne kwiatki. Teraz sobie je zbierzemy. I w następnym odcinku będzie domek, budowanie domku. I filmiki będą trwały do 20 minut. Do 15 minut, przepraszam. Okej, jeszcze sobie jednego kurczaka weźmiemy. No i gdzieś może pójdziemy znaleźć jakieś... Jeszcze sobie to drzewo zetniemy. Jest 60 drzewa. Drewna nieprzerobionego. To jeszcze to. I bardzo dobrze, że są ziemniaczki i marchewki. Bo jakby nie było wioski, to byśmy już tego nie znaleźli. A tak to jest i się nam przyda, bo zrobimy farmę i będziemy mieli tego dużo. Na pewno koło domku będzie jakaś mała farma. Jak coś zboże, melony, coś tam. Marchewki, ziemniaki. Już mam ponad stak. Zetnę tyle do końca siekiery. Ile mi wystarczy. O, jeszcze jeden kurczak. Dobra. Ja bym chciał znaleźć to drewno takie, to ciemne, dark chyba, bo ono jest ładne. A tutaj ogólnie dużo lasu jest. O, krowy. O, tutaj jest już. A wejdziemy tutaj na chwilę. O, widzicie? To ja wam zapalę szybko. O, tutaj jest ten łucznik. Ale to zabijemy. Okej. Tutaj jest węgiel. I teraz trzeba będzie zrobić... Są patyczki. Co zrobimy z akacji? Crafting table. I kilo drewniany. Okej. Co ja zrobiłem? Pomyliło mi się z craftingiem. Okej, to kilof, no. Drewniany kilof, zbierzemy kamienia trochę i węgla. Okej. Zbierzmy cały ten węgiel.
I ogólnie chciałbym znaleźć tą świątynię taką na pustyniach, jak są. Tam są dobre rzeczy. Albo chociaż wioskę, jak będzie. Później będziemy podróżować po świecie. A teraz to tak. Okej, jeszcze kamienia pozbieramy. Chyba też do końca kilofa? Dobra, zobaczymy. Mam już mało jedzenia, ale mam wszystko jedzenie. I tutaj jest... Myślałem, że to jest węgiel. O, jest węgiel na suficie. O, dużo węgla, dużo. To mi się przyda. Zapalę sobie pochodnie. O, tutaj jest, widzicie. To bardzo dużo węgla jest. Czekajcie, zapalę tutaj. To węgla jest tak dużo, że nie wiem, czy wszystko zebrać. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, zbiorę. Węgiel się zawsze przyda. Już słyszę zombie. Dobra, o, właśnie mnie bije. Okej, jeszcze tutaj coś zostało? Aha, tutaj. Jeszcze tu. Aha. Ale tego dużo jest. Nie no, w sumie ja się powinienem cieszyć. Bo niektórzy mają problem ze znalezieniem węgla. A mi tu tyle tego węgla znalazł. Dobra, nie wiem. Okej, jest węgiel. Nie wiem, czy iść tam, czy nie. Zrobię sobie 4 pochodnie. I tam może pójdę na chwilę. Jakby żelazo gdzieś było, to by było super. Jest żelazo, ale jest też pająk. No chodź, pająk. I tam jest... Dobra, to jest idealnie, bo mamy to wszystko. Zrobimy sobie tutaj Kijki. Okej, i teraz gdzie jest mój crafting? Chyba tutaj. Okej, zrobimy sobie kamienny. No a najpierw coś zjem. Zjem to z owcy. Mam 4. A to jest ogólnie mało pożywne, bo to tylko jedno. I zjem jeszcze sobie to ze świni. Okej, idealnie. Świetnie, okej. No to tutaj co ja miałem zrobić? Kilof kamienny. Właśnie. Kilof kamienny już jest. I tutaj było to żelazo. Ile? O, pięknie. Tu, o, pięknie. Tutaj może być dużo żelaza. Ile mamy? 8. Pięknie. Nie wiem, zobaczymy, co tu też jest. W sumie nie wiem, czemu ja teraz idę. No właśnie, zombie mi wyskoczył. Nie wiem, czemu ja go biję ręką, ale zabiłem go. Dobra, wychodzę stąd. Już się, widzicie, robi powoli. To ja od razu sobie zrobię... Przerobię sobie to. Zrobię sobie łóżko. Okej, jeszcze jakieś 4 minuty potrwa filmik. Tutaj jest zombie. Nie mam ochoty się z nimi bić. No tutaj już jest koniec świata przecież. O, szkielet. Nie lubię szkieletów. O, świnia tutaj jest. Creeper. Wejdźmy sobie na drzewo. I zobaczmy. Tam pójdziemy.
Teraz trochę zaryzykuję i przebiegnę. Jedzenie mi się skończyło. Ale nie gonią mnie. Tam jest taka góra, widzicie tam. Okej. No to ja w tym momencie chyba wejdę na drzewo i zakończę odcinek. Myślę, że początek jak na pierwszy dzień to jest dobrze. O, tutaj jest zombie. Dobra, jeszcze go zabiję. Tutaj idzie jeszcze jeden. Dobra. I to dwa. I tutaj jest zombie villager. Czyli tutaj jest chyba gdzieś wioska. Jak jest zombie villager. Przejdźmy na drugą stronę tej góry i zakończę odcinek. I może nawet na tej górze zrobię sobie dom. Miejsce się wydaje całkiem ładne. Jeszcze tutaj pójdę spać i kończę odcinek. I tutaj będziemy budować dom w następnym odcinku. Jeszcze gdzie mam ten crafting? Okej, tu. Dobra. No to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję, co tam chcecie. No i ja się z Wami żegnam. Myślę, że początek był w miarę dobry. Życzę Wam wesołych świąt. Cześć.